W tym filmie nie będzie żadnych fiszek, longboardów czy desek, jak wy to najbardziej lubicie, tylko będę sobie normalnie, zwyczajnie gadał. Więc jeśli nie, po prostu wyłącz ten film i w następnym zapewne wrócimy już do zwykłych DIY. Na moim komputerze znalazłem pliki wideo, jakieś, które mają 4, może 5 miesięcy i te pliki dość spontanicznie nagrałem. I dopiero sobie o nich przypomniałem, gdzie mi zalegały gdzieś na dysku. Ja nagrałem je w czasie takiego wzrostu subów, takiego bardzo dużego wzrostu subów, kiedy tak pykł mi jeden film. Dlatego teraz chciałbym pogadać z wami o takim rozwijaniu się i na pewno w życiu każdego twórcy kiedyś to się pojawi. Zaczynając jakiś projekt, czy kanał na YouTubie, cokolwiek. Zawsze zaczynamy od zera, tak? Zawsze. Później pojawiają się jacyś odbiorcy, później większe grono, większe grono i tak rośniemy. I teraz chciałbym wam przedstawić te moje pliki. Stoisz nad brzegiem morza. Zaczynasz. Wchodzisz coraz dalej, coraz dalej. Subskrypcje rosną, rosną. Ty wchodzisz coraz dalej i dalej, a subskrypcje non-stop rosną. I nagle zaczyna się ten moment, kiedy aż tak dużo osób ci zaufało, że nie możesz wypuścić żadnego słabego filmu, bo po prostu stracą oni zaufanie. Nie możesz się popsuć, bo inaczej po prostu utoniesz. I cała magia polega w tym, żeby płynąć dalej przed siebie. I właśnie te materiały nagrałem w tym czasie, kiedy mi dropnęły te subskrypcje, ponieważ wtedy okropnie się bałem, czy ja podołam temu, czy po prostu mój poziom nagrywania jest aż tak dobry, żeby utrzymać te 20 tysięcy widzów. Okazało się, że jest i nadal się rozwijam. Może nie aż w tak dużym tempie, ale o tym teraz. Dlatego teraz chciałbym częściej wstawiać filmy. Ja wiem, że wam to obiecuję już normalnie jest piąty raz w odcinkach na YouTubie, ale teraz to już tak na serio, tak. Wszystko przed takim częstym wstawianiem filmów powstrzymuje mnie fakt, że jestem zbyt, zbyt dużą uwagę przywiązuję do filmów. Jeden film robię tydzień, czasami 2 tygodnie, a to jest dla takich utrzymania kontaktów i takiej ogólnej oglądalności, no to niezbyt wróży, gdzie mnie widzicie co 2 tygodnie na 5 minut. Tak to gdybym wstawiał co 3-4 dni, to by było fajnie, super. I po prostu moglibyśmy stworzyć jakąś relację. Tak samo na przykład vlogerzy typowi, Gonciarz czy mnóstwo innych po wrzucaniu codziennych filmów ogromne widać przyrosty wyświetleń oraz ogromne widać przyrosty subskrypcji. No dobra, miał wyjść taki krótki odcinek z tym morzem, ale trochę się rozgadałem. Może to i dobrze. Piszcie komentarze, co o tym sądzicie. Tylko tak, dobrze. No, okej. O, i teraz będę sobie właśnie robił swoje takie końcowe plansze. Subskrybujemy i oglądamy.
On tak brzydko wyglądam. Nie no, też brzydko wyglądam. Nie, bez zębów. Subskrybujcie.